Hej, witajcie, z tej strony mrówczarz Alan, a to jest pierwszy odcinek z odcinków, w których będę pokazywać mrówki i o inne ogólne owady. Dzisiaj zajmiemy się moją kolonią Lasius Niger i dzisiaj zobaczymy sobie, co ciekawego u nich jest, czy się prężnie rozwijają, czy nie. Także zapraszam do oglądania. Kolonia całkiem dobrze się rozwija. Widać tu masywną królową, ogromną ilość żołnierzy, dwie, trzy poczwarki, kilka larw oraz w drugiej komorze też mamy kilka mrówek, które sobie tam szkubią żuka. O, tam sobie szkubią żuka. I tak, co jeszcze? No, mrówek jest co najmniej trzydzieści. Rozwijają się bardzo dobrze. I przepraszam, że tak się trzęsie telefon, ale ręką to nagrywam. Muszę sobie statyw kupić do telefonu. I tak, co dalej? Dzisiaj w odcinku będziemy karmić mrówki nowym miodem, który dostałem od babci. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I przejdźmy do podawania tego miodu. Już jesteśmy, także dobra, przejdźmy do podawania nowego miodu mrówkom. I tak, jaki miód mam? Pierwszy miód, który mam i w zasadzie jedyny, jak mówiłem, dostałem od babci, to jest naturalny miód. Dobra, teraz Wam go pokażę. Jest on w takim słoiczku. To jest naturalny miodzik, żaden sztuczny ani nic. I teraz go podamy oczywiście mrówką, nie? Także zrobię cięcie. Powiem Wam, że bardzo pięknie pachnie ten miód. I dobra, bierzemy se go tak o. Dobrze. I dajemy e, tutaj jest, dajemy ten miodek tutaj.
Na początek dam go mało. Jeżeli mrówkom się spodoba ten miód, to dam oczywiście więcej. I będziemy się widzieć, jak będzie pierwsza mrówka, która będzie jeść owo nowy miód. Więc widzimy się za chwilę.